A u nas już za chwilę m.in. o tym, jak promować się w internecie.
Nasze cele, to co chcemy osiągnąć.
Powiemy, jaką rolę w promocji odgrywają media społecznościowe.
Klienci bez naszych reklamy mówili o naszym sklepie dobrze.
Powiemy też, jak monitorować powodzenie i skuteczność akcji promocyjnych.
Błyskawicznie zareagowali i to są naprawdę fajni ludzie.
No i sprawdzimy, czy w dzisiejszych czasach reklama poza internetem jeszcze komuś jest do czegokolwiek potrzebna.
Związane z zupełnym wyjściem poza świat wirtualny.
To program Płacę, nie płacę, odcinek o popularności, sławie i pieniądzach. Zaczynajmy. Dobry, proszę bardzo. Ja nie wiem jak Was, ale mnie to wciąż fascynuje, jak to możliwe, że ktoś jeszcze wierzy w taką formę promocji, jaką jest rozdawanie ulotek na ulicy. No nawet jeżeli ktoś ma jakieś korzyści z wręczenia przechodniowi ulotki, która zaraz co prawda wyląduje w koszu, no to i tak, i tak fascynuje, że ten cały mechanizm cały czas działa. No ja tak dlatego o tym mówię, no bo w sumie jest już 2012 rok, wszystko jest E, czyli internetowe, czyli w teorii przynajmniej dużo, dużo prostsze. No a jednak życie opiera się troszeczkę na równowadze. Jeżeli coś staje się prostsze, i tutaj mam na myśli szerokie możliwości, jeżeli chodzi o korzystanie z promocji w internecie, no to coś musi się też stać trudniejsze. No i tutaj pada na pytanie, którą z tych wielu form wybrać, bo niestety nie każda będzie dobra dla naszego przedsiębiorstwa. Ze względu na niską barierę wejścia, dużą konkurencję, a także rozdrobnienie na rynku i nadmiar przekazów reklamowych, sklepy internetowe ponad wszystko muszą się promować.
I właściwie w tym, w jaki sposób to się zrobi, tkwi siła. Na rynku rosnącym wszyscy mogą znaleźć klienta albo podwajać obroty. I duzi je podwajają, i mali.
Głównym celem większości działań promocyjnych jest wpływanie na wzrost poziomu sprzedaży. Jednak zanim sprzedawca zarobi, musi najpierw zainwestować.
Jeśli chodzi o kampanię sklepów internetowych, to wszystko tak naprawdę zależy od budżetu, jakim dysponujemy.
Sprzedawca musi się też zastanowić nad konkretnym celem działań promocyjnych, no i określić, do jakiego pułapu chciałby się zbliżyć.
Powinniśmy najbardziej brać pod uwagę nasze cele, to co chcemy osiągnąć. No jeśli tego nie zrobimy, to zazwyczaj efekty są negatywne.
Przygotowanie wymaga analizy konkurencyjnych firm i określenia, co może potencjalnych klientów do nas przyciągnąć, aby następnie zatrzymać ich przy sobie.
Później jak ich przekonwertować faktycznie w klientów, a następnie, jeśli to się nie udało, to dobrze przemyśleć, w jaki sposób ich odzyskać.
Tylko kto właściwie jest tym naszym potencjalnym klientem? Dziś skuteczny dobór grupy docelowej musi zakładać odrzucenie schematycznych podejść.
Mam tu na myśli na przykład docieranie do użytkownika uśrednionego, Albo podejście do użytkownika przez własne poglądy czy własne marzenia o swoich odbiorcach.
Bazowanie tylko na cechach demograficznych przestaje już wystarczać, dlatego coraz częściej posługujemy się kryteriami psychograficznymi.
To, że ktoś ma 25 do 30 lat, wcale nie znaczy jeszcze, że jest jakby tym kimś, kogo nasz produkt czy nasza usługa zainteresuje. To po prostu te cechy demograficzne często to za mało.
I planując kampanię, należy dowiedzieć się, jakie postawy wobec określonych aspektów życia, jakie tradycje czy zachowania cechują daną grupę.
Tutaj w psychografii mówi się o tym, że to są wielbiciele psów, tak? Osoby, które, nie wiem, nienawidzą latać samolotem, osoby, które są ateistami i tak dalej, i tak dalej.
Internet stwarza też możliwość tzw. targetowania behawioralnego, czyli bazującego na tym, jak nasi klienci się zachowują.
Najprostszy przykład jest taki, że na jakimś serwisie internetowym serwujemy taką treść, takie reklamy, które bazują na tym, co ta osoba wcześniej oglądała, co widziała.
Czyli w niektórych przypadkach, zakładając, że im większa grupa, do której dotrzemy, tym lepiej, możemy się bardzo pomylić.
Najczęstszym błędem popełnianym przez przedsiębiorców jest rozpatrywanie i planowanie mediów w oparciu o listę witryn i ogromne zasięgi.
Co do sposobów promocji w internecie, jest ich mnóstwo. Jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia twórców koncepcji marketingowych. Prześledźmy zatem kilka opcji w zakresie promocji e-sklepów.
Strona internetowa to nasze podstawowe narzędzie marketingowe, dlatego przykładamy wielką wagę, żeby ona wygodna i łatwa w użytkowaniu.
To ona jest wizytówką i ważne, żeby nie tylko była przejrzysta. Wszystkie jej elementy powinny świadczyć o tym, że mamy jasno sprecyzowany obraz swojej marki. Jednym z głównych narzędzi online marketingu nadal jest reklama banerowa.
Dobieramy reklamy tak, aby strony, na których one się wyświetlają, były jak najbardziej do tego dopasowane, tak żeby użytkownik, widząc reklamy, był zainteresowany.
Jeśli mamy dosyć wąską ofertę, to lepiej w takim przypadku skłonić się raczej do tematycznych stron.
I zupełnie inny przypadek, kiedy wiemy, że mamy ofertę, która jest w stanie zainteresować bardzo szerokie grono odbiorców.
W takim przypadku lepiej pokazać się na stronach zasięgowych. Bardzo popularnym sposobem na pokazanie się w przypadku sklepów internetowych jest obecność w porównywarkach cen. Szukając pożądanego produktu w wyszukiwarce, klient może trafić na stronę porównywarki i wybrać spośród produktów o konkurencyjnych cenach.
Staramy się, aby użytkownik dostał taką pełną bazę informacji, żeby on nie musiał tych informacji szukać nigdzie indziej.
Dzięki temu klient, będąc na stronie porównywarki, jest już o krok od transakcji. Rozpoczynając sprzedaż, dobrze jest też pamiętać o popularnych serwisach aukcyjnych.
To jeden z największych polskich e-commerce'ów, który udostępnia nam możliwość sprzedaży. Pamiętajmy o tym, żeby zbudować jakiś program lojalnościowy dla naszych użytkowników.
Program, w którym użytkownicy dokonujący zakupów w sklepie będą nagradzani za zakupy czy za polecenie sklepu innym użytkownikom. Sklep może też wysłać klientom newslettery z ofertami.
Tak naprawdę mamy szereg różnych narzędzi, dzięki którym udaje nam się pozyskać nowych klientów, ale cały czas najważniejszy jest newsletter.
Newsletter jest adresowany do określonej grupy klientów, którzy wcześniej pozostawili swój e-mail. Klient dobrowolnie godzi się więc na otrzymywanie wiadomości.
I chociaż są głosy tu i ówdzie, że to nie jest już tak efektywne, jak było, Cały czas widzimy, że ludzie otwierają, klikają i kupują.
Dobry newsletter to nie tylko profesjonalnie wykonany szablon, ale głównie atrakcyjna zawartość. O tym, że reklama ma ogromną siłę, dawno temu mówili już nawet Rzymianie. Nawet na murach wypisywali slogany zachęcające do korzystania na przykład z miejskich term. No, my co prawda w słonecznej Italii nie jesteśmy, ale jesteśmy w świecie cyfrowych udogodnień. No, różnica kolosalna, no a schematy tak naprawdę wciąż dalej te same i utarte. To już nie tylko kolorowe obrazki, nie tylko melodyjne piosenki, no i nie tylko urzekające filmiki. To także słowa, które odgrywają coraz większą rolę właśnie w reklamie w internecie. Narzędzi jest mnóstwo, no i dlatego teraz o nich opowiemy. Google udostępnia webmasterom narzędzia, które pomagają w analizie treści strony pod względem przydatności wyszukiwarkom.
Google AdWordsa, Google Analyticsa, Google AdSense'a, jak również Google'owy remarketing.
Marketing w wyszukiwarkach, czyli SEM, to ogół działań promocyjnych, które mają na celu uzyskanie jak najlepszej pozycji serwisu pośród wyników wyszukiwania.
Czyli jeśli chodzi o SEM, to możemy to podzielić na SEO, pozycjonowanie, i na PPC, czyli wyniki płatne za kliknięcie.
Celem SEO jest zwiększenie na stronie ruchu kierowanego bezpośrednio z wyszukiwarek, tak by strona częściej była odwiedzana przez internautów.
Polega na tym, aby strona na dane frazy znalazła się jak najwyżej w naturalnych wynikach wyszukiwania.
Wśród bogatego wyboru metod i form marketingu pozycjonowanie jest jedną z tych najpopularniejszych. Z kolei linki sponsorowane
Czyli PPC. Jest to reklama w wyszukiwarce Google poprzez program Google AdWords. Są to wyniki, które pokazują się zazwyczaj na górze.
i jedno i drugie zwiększa szanse na pozyskanie kolejnych klientów. Co jeszcze mogą robić sklepy? No, w przypadku niektórych sprawdzą się na przykład kampanie prowadzone w mediach społecznościowych.
Media społecznościowe pomagają nam w tym, żeby sami klienci promowali nasze sklepy czy przedsięwzięcia. Więc nad czym musimy przede wszystkim popracować, to nad tym, żeby klienci bez naszych reklamy mówili o naszym sklepie dobrze.
Oczywiście będzie tak tylko w wypadku, kiedy doświadczenie obcowania ze sklepem od momentu szukania produktu lub usługi do momentu otrzymania będzie pozytywne.
Oprócz tego oczywiście można tworzyć własne kampanie na Facebooku, czy z użyciem blogów, czy w ogóle blogerów, które pomogą w danej grupie, na której nam najbardziej zależy, dotrzeć do klientów.
Wszystko zależy od tego, czym zajmuje się dany sklep i czy łatwo stworzyć wokół niego społeczność. Czasem lepiej kusić klienta w inny sposób, na przykład przygotowując tak zwane cross-promocje.
Cross-promocja to jest takie działanie, które pozwala dwóm, powiedzmy, markom, tak, sprzedawać się jednocześnie.
A robione są po to, by wartość każdej z osobna wzrastała w oczach klienta w sytuacji, kiedy nie byłby on skłonny kupić każdej z nich z osobna.
Być może nie byłby chętny, żeby kupić dwa produkty oddzielnie za określoną cenę, natomiast gdy korzystając z efektów skali obniżymy cenę Jakby obu tych produktów.
W efekcie sprzedawca i tak wyjdzie na tym dobrze. Produkty sprzedawane w ten sposób muszą być jednak wobec siebie komplementarne.
Można sobie spokojnie wyobrazić łączenie w jedną akcję cross-promocyjną sprzedaży samochodu i systemów nawigacji.
Poza niższą ceną zestawu, fakt, że produkty się uzupełniają, sprawia, że łączony zakup w oczach klienta staje się uzasadniony. Ta relatywna łatwość w posługiwaniu się tymi wszystkimi internetowo-promocyjnymi narzędziami ma też jeden drobny minus. A chodzi mi o to, że im coś jest łatwiej dostępne, tym większa rzesza odbiorców po to sięga. No, gdyby każdy Polak mógł postawić sobie jeden billboard albo parę billboardów, no to automatycznie stałyby się one dużo, dużo mniej skuteczne. A w internecie natomiast przecież każdy może się promować, dlatego jest coraz więcej banerów, ogłoszeń i innych form promocji. Agencje kreatywne ścigają się na to, kto wymyśli coś lepszego, no bo tutaj nie wystarczy już niestety parę kliknięć. Tutaj naprawdę trzeba się sporo nagłowić, a czasem nawet wylogować się z tego wirtualnego świata, no i podjąć jakieś działanie jeszcze w tym realnym świecie, na przykład promując sklep wędkarski, przebrać się za rybę? Owszem, w przypadku sklepu internetowego, czyli działalności prowadzonej w sieci, można też skorzystać z narzędzi zupełnie z internetem niezwiązanych.
Narzędzia, które są związane z zupełnym wyjściem poza świat wirtualny i wyjściem do świata zewnętrznego, czyli działaniem typu BTL.
Tylko czy rozwiązania stosowane w świecie technologii, gdzie o potencjalnym kliencie możemy się dowiedzieć dużo więcej, nie będą bardziej skuteczne? Bo dzięki nim można m.in.
Dowiedzieć się, czego oni, jakich informacji poszukują, jakich produktów poszukują i wyemitować im reklamę w czasie rzeczywistym.
Ciekawym i stosunkowo nowym rozwiązaniem jest reklamowanie produktów sprzedawanych w danym sklepie na zdjęciach, które internauci oglądają na innych stronach.
Można powiązać produkt takiego sklepu internetowego z przedmiotem na zdjęciu w zasadzie 1 do 1, tak? Czyli konkretny model nawet, konkretny kolor czegokolwiek.
Jeżeli na konkretnym zdjęciu pojawi się reklama, która jest reklamą konkretnego, przedstawionego na tym zdjęciu produktu, siła jej oddziaływania jest większa.
Tutaj tak naprawdę za pomocą 3 klików, oglądając zdjęcia, można sobie zakupić produkt, który się widzi na tym zdjęciu.
Należy przy tym pamiętać, że nieodpowiednie działania mogą narazić na straty. Najczęstsze błędy sprzedawców to kampanie nieprzemyślane, źle zaplanowane lub takie, gdzie mimo braku zarzutów co do samej kampanii pojawia się problem z dotarciem do klientów.
Każda koncepcja musi mieć także takie właśnie pomysły, jak ten zasięg zbudować, jak go osiągnąć.
Nie trudno się też rozminąć i użyć niewłaściwych narzędzi. Nie zawsze dobra koncepcja będzie najlepsza akurat dla nas.
Nawet jeśli ona będzie fenomenalna, no to musimy zastanowić się, czy ona naprawdę będzie skuteczna w naszym przypadku.
Śledzenie case'ów kampanii sklepów, które najlepiej radzą sobie na rynku i słuchanie liderów opinii również może okazać się pomocne. Podobnie jak pamiętanie o jeszcze jednej, podstawowej wręcz sprawie.
Przede wszystkim o tym, żeby nie przesadzać, żeby być zgodnym z tym internetowym savoir-vivre.
A że potknąć może się każdy, sprzedawca powinien monitorować obecność swojej marki w sieci. Umożliwią mu to specjalne narzędzia pozwalające docierać do wzmianek na temat marki czy produktu.
Wiemy w kilka minut po fakcie, kiedy dowolny nasz klient ma problem z naszym produktem, z kurierem z naszą marką,
Znaczenie ma więc szybkość reakcji na problem. Sprzedawca może wtedy często przekształcić klienta zgłaszającego uwagę w takiego, który doceni refleks i zainteresowanie.
który będzie mówił: ok, rzeczywiście miałem jakiś problem z tą marką, ale błyskawicznie zareagowali i to są naprawdę fajni ludzie.
Włączenie się do dyskusji w momencie, w którym jeszcze jest ona żywa, pozwoli rozwiązać problemy, które mogą przecież przytrafić się każdemu. No, ja się tak przez chwilę nad tym zastanawiałem i z tą rybą to jednak nie do końca jest dobry pomysł, bo na tylnej płetwie nie bardzo da się chodzić i no, to nie do końca jest przemyślane, ale trop jest generalnie dobry, no bo o otwartość i kreatywność w tym zagadnieniu najbardziej chodzi, to ona jest najbardziej pożądana. Podobnie jak pożądane jest oglądanie kolejnych odcinków Płacę, nie płacę, do czego Was zachęcam, a po te archiwalne, w razie czego w każdej chwili zapraszam na istv.pl, no i na nasz profil na Facebooku. No a w tym odcinku to już tyle. Do zobaczenia. A może Ty masz ochotę na takiego fajnego Samsunga Galaxy Tab od DPD Polska? A jeżeli tak, to wystarczy, że już teraz wyślesz SMS-a o treści PNP na numer 71068. W odpowiedzi na swojego SMS-a otrzymasz pytanie konkursowe. Co 2 tygodnie osoba, która odpowie na nie najszybciej, zgarnie taki właśnie tablet. A więcej informacji oraz regulamin konkursu znajdziecie na istv.pl. Powodzenia!